Siema, rozpoczynamy sezon dwa tysiące dwudziesty czwarty. Pamiętacie, że w ubiegłym sezonie na ostatniej rundzie w Poznaniu nad maską unosił się ogień. Na chwilę tutaj niestety zapłonęło paliwo. No i mocno samochód ucierpiał, dlatego musimy teraz wszystko przepatrzyć. Pokażę Wam to. Będziemy pokazywać Wam, jak wyglądają przygotowania samochodu do sezonu. Do tego mamy nowe obostrzenia w regulaminie technicznym D M P. Jest parę rzeczy, które musimy zmodyfikować w aucie. Za chwilę Wam o tym opowiem. No i na koniec, jak już wszystko będziemy mieli gotowe, wyjedziemy z warsztatu i zabierzemy Was na tor, na pierwsze testy i treningi. To razem z Dinem zabieramy się do pracy, będzie nam tutaj asystował. Czekaj, piesku. E, słuchajcie, no wprowadzili nam przede wszystkim zmianę taką, że musimy zabezpieczyć dzwon skrzyni biegów. E, gdyby rozleciało się sprzęgło, no to może zrobić niezłą sieczkę. Były takie przykłady, że pękały dzwony i elementy sprzęgła przebijały się do kabiny, więc musimy to zrobić. Ja co prawda mam konwenter, no ale też muszę te regulaminy spełnić. Do tego musimy zabezpieczyć wał y, takim pierścieniem, który zabezpieczy wał przed jakby spadnięciem na dół, gdyby po prostu mm, pękł ten wał albo gdyby się rozkręcił i on spadnie na dół, może trochę zadziałać jak taka tyczka lekkoatlety, który skacze wzwyż, że po prostu się zaprze o ziemię i tył auta wyskoczy jak z katapulty. My co prawda mamy mocny bardzo wał karbonowy, więc wydaje mi się, że on się nie rozleci, ale generalnie no zawsze coś y, może dziwnego się wydarzyć. To jest motorsport, więc to jest kolejna rzecz, którą Wam pokażemy, jak, jak to robimy. Rzecz, którą, nad którą najbardziej boleję, to wydech. Jak pamiętacie, Furia tutaj miała w tym miejscu wyjście wydechu i fajnie tutaj strzelała ogniami, jak leciałem bokiem. No niestety teraz y, nowe regulacje wprowadzają wydech, który ma się znaleźć końcówka wydechu za tylną osią, czyli tutaj mamy oś mniej więcej na środku koła i za nią musi kończyć się wydech. To będzie też sporo pracy, żeby cały układ wydechowy przerobić. No ale trzymajcie kciuki, a my się zabieramy do pracy. Jak widzicie, dojechały fanty z F M I C. No i zmieniamy kolor pod maską. Teraz Furia jest taka czarno-niebieska, więc bandaże na kolektorach też będą niebieskie. No i za chwilę zabierzemy się za wyciąganie też tych kolektorów i owijanie ich w nowym kolorze. Myślę, że doda nam tutaj trochę pod maską więcej e, takiego animuszu i będzie pasować do tych niebieskich silikonów F M I C.
No słuchajcie, kolejny etap y, za nami. Udało się wyjąć silnik, także rzeczywiście tutaj mamy trochę pracy, bo są różne rzeczy uszkodzone podczas pożaru. Y, na pewno komorę silnika też będziemy chcieli y, wyczyścić całą, powymieniać ewentualnie jakieś elementy folii, które y, uległy uszkodzeniu. Y, no i na pewno tutaj jeszcze wszędzie widać takie y, zacieki po tym środku gaśniczym, tutaj właśnie na skrzyni, tam gdzieś pod głowicami, tutaj jakaś rdza się dostała. No jednak ten środek jest tragiczny, po prostu on tak każdy nieosłoniętą część metalową, każdą śrubkę tak pozjadał. No i na pewno będziemy chcieli po właśnie powymieniać wszystkie śruby, wszystkie elementy, które mogły ulec uszkodzeniu, tak żeby zminimalizować opcję gdzieś tam awarii w trakcie sezonu. Też jeśli mówimy o tej niezawodności, to chcemy wymienić stary alternator. Zobaczcie, mocno tutaj ucierpiał, cały jest zardzewiały, też aluminium koroduje. Cała ta osłona tylna jest przytopiona. Ym, kable i przewody, które do niego dochodzą, są zielone. No i tutaj z pomocą przychodzi Hella, która wysłała nam swój alternator. Za chwilę go rozpakuję. Jeżeli ten alternator będzie taki niezawodny, a tego się spodziewamy, jak nasze cewki z Helli, no to y, będziemy mieli cały sezon przejechany bezawaryjnie. Alternator jest dużo mocniejszy niż seryjnie występuje w tym silniku, bo ma aż dwieście dwadzieścia amper. No i zobaczmy, jak on wygląda. W ogóle nie było go w Polsce, więc ściągaliśmy go specjalnie z Rumunii. Zaraz go wydobędę. Jest tutaj nieźle zapakowany. Tada! Nówka sztuka. Myślę, że będzie nam się bardzo dobrze spisywał w trakcie sezonu. Oberwał mocno, więc wymieniamy. No i jak widzicie, alternator już jest zamocowany na miejscu. Myślę, że na pewno nie zabraknie nam teraz prądu w tym sezonie, także dzięki wielkie Hella. No i w zasadzie mamy silnik gotowy do włożenia do komory silnika. Komora silnika też została poprawiona, wykleiliśmy nową matą termiczną z F M I C, więc tutaj mamy tak naprawdę wszystko już gotowe, odświeżone. Będzie też chroniła kabinę, czyli mnie przed tą temperaturą, którą generuje silnik. Natomiast w silniku samym, jak widzicie, mamy kilka elementów odświeżonych. Mamy pomalowane w kolorze Furii tegorocznej dekielki tutaj pokrywy zaworów. Mamy odświeżone łapy. Mamy też łapę nową do skrzyni, więc tutaj też sobie to wszystko odświeżyliśmy. No i chyba widać po, po poprzednim kadrze, kiedy to wszystko było takie zielone, <laughs> brudne i, i były ślady po tym środku gaśniczym, no to w tej chwili mamy ten silnik właśnie odświeżony. Pozostaje nam owinąć kolektory fantastycznym niebieskim bandażem, yy, wjechać silnikiem do komory silnika, no i skręcać to wszystko do kupy. A musimy się śpieszyć, bo tak naprawdę mamy dzisiaj wtorek, a w sobotę jestem umówiony na imprezie Monstera w Warszawie, także musimy zdążyć. Dalszy ciąg życia warsztatowego. Mamy już owinięte kolektory. Jak widzicie, niebieski kolor zagościł, tak jak zapowiadałem. Fajnie to wygląda, jest to coś innego. No ja się nie mogę doczekać, aż to założymy na silnik i jak to będzie wyglądać w komorze silnika, bo mam nadzieję, że będzie naprawdę spoko. Na imprezie Grail Manson był kozacki klimat w stylu Monster Energy, Furia zaparkowana przed willą, oświetlona zielonym światłem, wraz z innymi maszynami tworzyła mega scenerię. No dobra, to zabieramy się za rozkręcanie wydechu, no i później go modyfikujemy tak, żeby teraz był wzdłuż i będzie tutaj wychodził koło tylnego dyfra. W kolejnej przesyłce od F M I C znalazły się elementy, które wykorzystamy do modyfikacji wydechu, więc zabieramy się za cięcie i spawanie.
No, słuchajcie, jeden tłumnik już siedzi. Tak to będzie wyglądało. Kończy nam się tutaj na wysokości dyfra, na równo z osią praktycznie. No i generalnie podoba mi się. Fajnie, fajnie udało się go tutaj wkomponować. Ekipa się zabiera za drugi. No i słuchajcie, wizyta w G-Performance dobiega końca. Przyjechaliśmy odebrać furię. Chodźcie zobaczyć, jak to wyszło. No i posłuchamy, jak teraz chodzi fura na nowym wydechu. No fajnie, mamy tutaj końcówki zagięte w dół, więc będzie prała ogniami po asfalcie. Ładnie to wygląda. Fajnie tutaj koło, po dwóch stronach dyfra nam się te tłumniki zmieściły. Mm, idziemy jeszcze zobaczyć pod maską. Dobra. No i zobaczcie, wleciały nowe koce pod turbo z F M I C, więc mamy ocieplacz gorącej strony turbiny, dzięki czemu nie będzie nam tutaj ta temperatura z turba wyskakiwać. Tak samo jest kocyk nowy F M I C Pro na Westgate'cie. Fajnie, fajnie to wygląda, takie ala karbonowe. Tutaj tak samo. Mamy też zrobiony zaszczał do tego kolektora, bo tutaj nam brakowało, e, takiej podpórki, a tutaj mamy fajny taki pręt zrobiony, więc to nam też już będzie, e, dobrze trzymać kolektor. Cel mamy zrealizowany. No a za chwilę też wrócimy do Grzegorza w kolejnym odcinku, ponieważ wjeżdżamy na hamownię, no i sprawdzimy, w jakiej kondycji jest silnik Furii przed nowym sezonem dwa tysiące dwudziestym czwartym. No to słuchajcie, robimy pierwsze odpalenie na nowym wydechu, zapraszamy kamerę tam do tyłu, no i posłuchamy, jak to brzmi. No i mamy tutaj power, American Muscle. <laughs> Fajnie to chodzi, zwłaszcza tutaj jak się schyla. No, jest fajnie. siedem litrów to naprawdę ładnie sobie oddycha tutaj. Grzegorz, to dzięki wielkie za ogarnięcie wydechu. Zabieramy furię. No i co, widzimy się w takim razie następnym razem już na strojeniu na hamowni u ciebie.
No, dokończymy to, co zaczęliśmy. Myślę, że finalny projekt tysiąc plus będzie na hamowni.
Będzie.
No i moi drodzy, nadszedł czas, żeby sprawdzić teraz te wszystkie nasze zmiany, modyfikacje w boju. Jest pierwszy trening na Słomczynie. Niestety pada, jak widzicie, pogoda nie sprzyja te, takim fajnym testom. No ale co zrobić? W takich warunkach też trzeba umieć jeździć. E, jedziemy na tor, zobaczcie, jak sobie radzę. No i niestety półoś się poddała, mimo że jest na deszczu, to dużo było szarpania, no i niestety czeka nas wymiana, więc stracimy trochę treningu, no ale co zrobić? Trzeba kupić bardziej pancerne. Trzeba trochę walczyć z brakiem przyczepności na torze. Na pewno mamy mały problem z ustawieniem geometrii w zawieszeniu, ale tutaj chyba nic nie zrobimy, także jak wrócimy, to wracamy do Grzegorza na zbieżność i zobaczymy, jakie tam wartości w ogóle są po poprzednim sezonie i trochę trzeba będzie poprawić, bo wpada mi w dużego kąta naprawdę. No ale generalnie optymalnie tutaj wszystko jest ok. Jak widzicie, małe straty są. No i co zrobić? Kto blisko jedzie, ten tyknąć musi. Niestety trafiłem w koło. E, no i e, skrzywiliśmy też drążek kierowniczy trochę. Jak widać, było mocne dosyć uderzenie, bo całą felgę wypłaszczyło. No ale generalnie taki jest ten sport, o to chodzi, po to, po to jeździmy, po to trenujemy, więc ja jestem zadowolony, bo było blisko. E, troszeczkę za wcześnie dodałem gazu, bo już myślałem, że wyjdziemy na prostą i chciałem się dokleić, ale jest nauczka, więc zaraz ogarniemy, jedziemy znowu. No i kończymy tak naprawdę trening. Fajnie, wyszło parę małych chochlików, ale po to właśnie ten trening był, żeby wszystko jeszcze posprawdzać po tych naszych przeglądach. Koniecznie dajcie łapkę w górę, e, zostawcie komentarz, czy wam się podobał ten film z przygotowania Furii do sezonu i pierwszego treningu. No i czekajcie na kolejne, bo już wkrótce następny trening, następne przygotowania i jak zwykle lecimy ostro.